Krótko rozegrany rzut rożny Sobpolu. Oj! Kameruje się, Luz i Zapał, studio przedmeczowe. Dzień dobry, pierwsza niedziela października, czwarty dzień października dwa tysiące dwudziestego roku. I mecz historyczny, bo derby Gorzelni, wielkie derby Gorzelni, Korona Stary Dwór, Sobpol Konopnica. Dlaczego historyczne? Bo pierwszy raz w historii rozgrywany w A-klasie. To jest dzień, na który wszyscy w Koronie Stary Dwór i w Sobpolu Konopnica czekali. Po raz pierwszy w historii ten mecz derbowy będzie rozgrywany na siódmym poziomie ligowym. Korona Stary Dwór, która jest, jest dzisiaj gospodarzem nominalnym, gra w rozgrywkach U Z P N-u Skierniewice od sezonu dwa tysiące trzynaście czternaście. No i w tamtym sezonie po raz pierwszy wywalczyła awans do A-klasy. Wystarczyło jej do tego sześć spotkań w siedmiozespołowej grupie klasy B. Zajęła wtedy pierwsze miejsce. Sobpol Konopnica był drugi, natomiast dla Sobpolu, który istnieje już ponad czterdzieści lat, to był, to jest powrót do A-klasy po, po raz pierwszy od sezonu dwa tysiące czternaście piętnaście, zdaje się. Wtedy w piętnastym roku Sobpol spadł, od tamtej pory grał, grał w B-klasie. No tu widzimy gorzelnię, ten budynek, o, to jest ta gorzelnia. A derby gorzelni dlatego, że dwie drużyny grają na tym samym boisku, które jest tuż obok, ale czy, czy ten mecz się odbędzie, to nie wiem. Zobaczcie, jakie tu są ciemne chmury. Ja już jechałem przez, przez burzę w trakcie, złapała mnie w okolicach Huty Zawadzkiej i, i Kowie, Kowies. Natomiast coś jeszcze chciałem powiedzieć. A, dobra, już wiem, co chciałem powiedzieć, że no nie mam jakoś szczęścia jak do tej pory do tych derbów gorzelni, bo byłem już dwukrotnie trzeciego czerwca dwa tysiące osiemnastego roku i na miejscu okazało się, że nie wziąłem karty pamięci, nie mam na czym nagrywać. Było jeden jeden, to była ostatnia kolejka sezonu, gola wtedy dla Korony strzelił z rzutu karnego jej bramkarz. Wyrównań, gol wyrównujący dla Sobpolu, to były prawdziwe stadiony powiatu, uderzenie z jakichś trzydziestu, z jakichś trzydziestu metrów, piłka fantastycznie wpadła do bramki. Drugi raz miałem już kartę pamięci, to był siódmego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, ale wtedy było zero zero. W całym meczu był jeden strzał na bramkę i to chyba w dodatku niecelny. No a dziś jestem tutaj po raz trzeci, mam nadzieję, że w końcu będzie jakiś, jakiś dobry mecz, z którego będzie można e, zrobić skrót. Obecnie w rejonie Gorzelni panują koroniarze, którzy rok temu na inaugurację sezonu, bo już na inaugurację sezonu B-klasy były derby, wygrali dwa do jednego z Sobpolem. Także nie przedłużam, zapraszam do oglądania skrótu. Mam nadzieję, że ten mecz się odbędzie. Pierwsze sekundy meczu, jeszcze nie zdążyłem zająć miejsca na trybunach, a Korona już wyszła na prowadzenie, jest jeden zero. Rzut wolny dla Sobpolu. Ach. Rzut rożny dla Korony. Ach. Nadal nie koniec tej akcji. Oj, nad bramką, to mogło być dwa zero.
Ach, słupek! Rzut rożny dla Korony Stary Dwór. Ach.
O, właśnie, tego potrzebowałem.
Ach, brawa dla bramkarza Korony. Gol dwa zero, ależ kuriozalna bramka! Korona Stary Dwór podwyższa prowadzenie. Nominalni gospodarze tego spotkania już mają dwa gole przewagi nad swoimi lokalnymi rywalami. A jest około dwudziestej ósmej dziewiątej minuty. Rzut wolny dla Korony. Zamieszanie. Tam było zagranie ręką i ta bramka nie może być uznana.
Patrzę, że wolno robił, kurwa, i by tam pomagali mu człowieku, bo nie rady.
Ach! Strzał Sobpolu obok bramki. Rusza Korona. Ładne wyłożenie. Słupek! Gol na raty! trzy do jednego. A już wydawało się, że po tej pierwszej sytuacji ta piłka w nieprawdopodobny sposób nie wpadnie do bramki. Ale ten piłkarz, który trafił piłką w słupek, poprawił się i już drugi strzał był bezbłędny. Korona Stary Dwór prowadzi w wielkich derbach Gorzelni trzy do jednego. Ach, nad bramką bardzo wysoko. Ach, nad bramką. Ach, słupek! Róg dla Korony Stary Dwór. Ach, broni bramkarz Sobpolu. Dobre podanie, nie było spalonego. Uła! Korner dla Korony. Ach, broni bramkarz.
Będzie szansa. cztery zero! cztery do zera dla Korony Stary Dwór. Ładna rzutka w pole karne, przyjęcie piłkarza z numerem no, jedenastym. Przyjął sobie piłkę. Nie wiem, czy tam przez nie było zagrania ręką, ale sędzia się tego nie dopatrzył. Mocny strzał pod poprzeczkę. No i Korona utrzyma do, do panowanie tutaj w obrębie Konopnickiej Gorzelni. Rzut rożny dla Soppolu. Gol! Gol honorowy dla Sobpolu Konopnica. Wyko- dobre wykonanie rzutu rożnego. Piłka skierowana na dalszy słupek. Tam jeden z zawodników gospodarzy tego boiska, dziś nominalnych gości, skierował ją do, bram- do siatki tuż przy słupku. Bramkarz Korony nawet się nie ruszył. cztery do jednego, a zatem no goście, goście zdołali strzelić chociaż tego jednego gola honorowego, a przed nami jeszcze jakiś czas, jakieś piętnaście dwadzieścia minut gry. Rzut wolny dla Soppolu, zawodnik z numerem czternastym będzie uderzał. Ach! A róg dla Soppolu. Ach! To chyba była próba bezpośredniego wkręcenia piłki. Rzut wolny dla Soppolu. Nie ma bramki. Koniec spotkania. Korona Stary Dwór utrzymuje swoje panowanie w, na terenie Konopnickiej Gorzelni, pokonując dzisiaj Sobpol Konopnica cztery do jednego. Dla Korony to czwarta wygrana w tym sezonie. Ma też na koncie cztery porażki bez remisu. Sobpol ponosi szóstą porażkę w tym sezonie, mając też na koncie jedno zwycięstwo i jeden remis. No i pomeczowe studio. Korona Stary Dwór pokonuje Sobpol Konopnica cztery do jednego, chyba zgodnie z oczekiwaniami, bo Korona to była faworytem tego spotkania. No pierwszy gol padł chyba, no nie minęło jeszcze dziesięć sekund, może maksymalnie dziesięć. Sędzia zaczął ten mecz dwie minuty za wcześnie, bo, bo on miał się zacząć o piętnastej, przerwa była o piętnastej, od piętnastej czterdzieści trzy, czyli ten mecz się zaczął dwie minuty wcześniej. Gdyby się zaczął zgodnie z planem, ja bym się już tam ulokował na trybunie i nagrałbym tego gola pierwszego. A tak, no akurat szedłem, byłem za bramką, tą, na którą strzelała Korona w drugiej połowie. Tego gola, tego gola, no widziałem, aczkolwiek nie zdążyłem już, już ustawi, ustawić kamery, żeby to nagrać. Było błyskawicznie jeden zero, dwa zero do przerwy. No, chociaż w pierwszej połowie wydaje mi się, że Sobpol miał więcej, miał więcej, większe posiadanie piłki, natomiast no, nie stwarzał sobie żadnych takich dobrych sytuacji, jednak to Korona No Korona była po prostu lepsza w tym meczu. Potem po przerwie dwa gole. Najpierw ten, ten na trzy zero, gdzie już myślałem, że to, tej bramki nie będzie, kiedy piłkarz z pięciu metrów czy czterech trafił najpierw w słupek, dopiero później dobił piłkę i, i zrobiło się trzy zero. No i najład-, najładniejszy gol, czwarty, ten mocny strzał pod poprzeczkę. Chociaż też to było z dobrej pozycji i trudno było tego nie trafić, ale ten strzał był naprawdę, naprawdę ładny. Gościom, nominalnym gościom, no bo tak naprawdę Sobpol jest tutaj gospodarzem tego boiska, a dzisiaj, dzisiaj był nominalnym gościem. Gościom udało się strzelić jednego gola już przy stanie cztery zero. Z rzutu rożnego dośrodkowanie na dalszy słupek, piłka skierowana do siatki tuż przy słupku, no i Korona, Stary, Stary Dwór panuje, panuje w, w Gorzelni, panuje w, no tutaj w Konopnickiej Gorzelni i, i w okolicach, e, utrzymując to, co wywalczyła przed rokiem, no bo jak wiemy, wiosną tego meczu ligowego e, nie było. Tydzień temu Koroniarze strzelili trzy gole, a im to nie dało nawet punktu, bo przegrali wtedy z Meteorem Reczyce. Dzisiaj cztery bramki, pewne trzy punkty. Dostałem ładny szalik od Rafała, który jest tutaj odpowiedzialny na pewno za media społecznościowe Korony. Nie wiem, czy pełni jeszcze jakąś funkcję w klubie. Rafał, bardzo dziękuję. No, nigdy nie wyjeżdżam z pustymi rękami od, z, od, od Korony Stary Dwór, od Rafała. Poprzednim razem dostałem książkę Futbonomia. Ciekawa, przeczytałem. Teraz dostałem szalik, wcześniej też dostawałem dwa szaliki. Także, także dziękuję, dziękuję bardzo za to. Na dzisiaj tutaj z, z Konopnicy dziękuję. Za tydzień nie wiem jeszcze, jakie mam plany za tydzień. Może to prawdopodobnie to będzie okręg mazowiecki, ale to się jeszcze tam musi parę rzeczy, znaczy no okręg, no województwo mazowieckie, parę rzeczy musi się tam jeszcze wy, wyklarować. Być może nawet będzie to jakiś mecz w okręgu płockim, bo, bo taka, taki jeden z, jeden z planów też jest. E, także no cóż, tyle, tyle z mojej strony póki co. Dziękuję za uwagę i, i do zobaczenia.